Skoro mamy grzejniki i kocioł, to warto by je czymś połączyć. Oczywiście połączymy je siecią przewodów. W tym celu przechodzimy do zakładki przewody i mamy tutaj dostępne narzędzia. Możemy osobno rysować przewód zasilający i osobno powrotny, ale szczególnie sprawnie będzie, jeśli wykorzystamy możliwość rysowania od razu pary przewodów zasilającego i powrotnego. Wybieramy rozstaw, powiedzmy, że będzie to rozstaw dziesięć centymetrów. W takim rozstawie program będzie rysował te przewody, chyba że w danym miejscu inny rozstaw będzie bardziej logiczny. To za sekundę się okaże. Czyli wybieram rysowanie pary przewodów. Jeśli zbliżę się do grzejnika, funkcja przyciągania od razu rozpoznaje grzejnik i proponuje podłączyć się do niego. I na razie tymczasowo jeszcze te przewody rysujemy w rozstawie dziesięć centymetrów, ale po kolejnym kliknięciu program automatycznie dostosuje rozstaw przewodów do rozstawu punktów przyłączeniowych grzejnika. Analogicznie narysujemy przewody do kotła. Prawym klawiszem myszy kończymy rysowanie danego ciągu. Tu musimy jeszcze skorygować w tym miejscu, więc przechodzimy do trybu wskazywania, klikając przycisk strzałki bądź klawisz na klawiaturze Escape. I o ile widzimy, że przewód pionowy zasilający się dobrze połączył z gałązkami, o tyle tu musimy skorygować ten przewód i już mamy prawidłowe połączenie. Troszeczkę nam przeszkadza ta etykieta pomieszczenia piwnica, możemy ją przesunąć, tylko w tym celu musimy przejść do zakładki, na przykład do trybu wszystko, tu możemy wszystko zaznaczyć i odpowiednio przesunąć. W ten sposób utworzyliśmy taką niedużą sieć przewodów. Jeśli zaznaczymy wszystkie przewody, tu odpowiednie dane będą widoczne w tabelce. Większość danych jest przyjętych automatycznie. Przy czym jeśli projektujemy na rozwinięciu, nie na rzucie, musimy jednak jedną informację podać ręcznie. To jest długość przewodów, długość przewodów poziomych, ponieważ skala pozioma na rozwinięciu nie jest zachowywana, a więc długość odczytana z rozwinięcia najczęściej będzie się rozmijać z rzeczywistością. Więc teraz idąc po tabelce patrzymy, czy mamy do czynienia z przewodem poziomym.
Odpowiedni przewód jest zaznaczony poprzez zmianę koloru, więc powiedzmy, że tu mamy długość metr. Następnie widzimy, że kolejny wiersz dotyczy przewodu pionowego. Dla pionowego nie wprowadzamy długości, ponieważ rozwinięcie zachowuje skalę pionową i zakładamy, że wartość odczytana z rysunku rozwinięcia będzie wystarczająco dokładna z punktu widzenia obliczeń hydraulicznych. Ponownie przewód poziomy, powiedzmy, że trzy metry. Pionowy opuszczamy. Tu gałązka, powiedzmy ta gałązka półtora metra, ta metr. I odpowiednio wpisujemy dla wszystkich przewodów poziomych ich długość. Może się zdarzyć, że pewne opory miejscowe nie będą widoczne na rozwinięciu. Na rozwinięciu widzimy, że mamy pewną zmianę kierunków, ale może się okazać, że ta linia pozioma w piwnicy, mimo że na rozwinięciu to jest linia pozioma, to w praktyce ten przewód może zmieniać kierunek i tam mogą powstawać łuki, a więc możemy zaznaczyć na rozwinięciu odpowiednie łuki. To są opory niewidoczne na rozwinięciu, po to, żeby program odpowiednio uwzględnił je przy obliczeniach hydraulicznych. Podobnie jeśli w tym miejscu możemy zaznaczyć obejście, możemy również zaznaczyć odsadzki.